Witajcie w Holokronie. Dzisiaj poznamy lepiej szturmowców czystki, czyli bardzo ciekawą i równie niebezpieczną formację, która zwalczała resztki zakonu Jedi. Materiał dotyczyć będzie kanonu. Zapraszam. Szturmowcy czystki byli wyspecjalizowanymi żołnierzami Imperium, oddanymi do dyspozycji imperialnej inkwizycji, często towarzyszącymi im w pogoni za rycerzami Jedi, chociaż niektórzy walczyli z wrogami bez wsparcia inkwizytorów. Wczesne oddziały składały się z partii klonów z ostatniej linii produkcyjnej. Służyli jako szwadron śmierci dla inkwizytora i mieli czerwony tatuaż po prawej stronie twarzy oraz odznaczali się brakiem włosów. Jednak późniejsze zastępy szturmowców składały się już z normalnego poboru, oczywiście wysoce wyspecjalizowanego i przesianego, bo trafiali tu jednak najlepsi z najlepszych. Wszyscy wykazywali się wielką lojalnością i talentem bojowym. Szturmowcy czystki zapożyczyli taktykę i techniki od żołnierzy klonów, którzy towarzyszyli generałom Jedi podczas wojen klonów. Służąc w dywizji, szturmowcy stanowili elitarną grupę, nieliczną i unikającą uwagi opinii publicznej. W związku z tym niewielu obywateli w ogóle wiedziało o ich istnieniu. Szturmowcy ci zostali aktywowani po Wielkiej Czystce Jedi i wykorzystywani byli właściwie jako jednorazowe oddziały śmierci, gdyż nawet jeżeli wytropili jakiegoś Jedi, to ich zadaniem było go raczej osłabić i przygotować na walkę z Inkwizytorem. Często pracowali oni również pod rozkazami samego Darth Vadera i stanowili jego przyboczną gwardię. Nie żeby jakiejkolwiek potrzebował, ale mięso armatnie zawsze mogło okazać się przydatne. Szturmowcy czystki brali udział w poszukiwaniach m.in. Cala Kestisa oraz Obi-Wana Kenobiego. Oryginalna wersja zbroi szturmowców czystki była podobna do pancerza spadochroniarzy klonów. Czarno-czerwona zbroja odporna na miecze świetlne zawierała kilka srebrnych i czerwonych wzorów oraz czarny hełm. Dowódcy nosili czerwone naramienniki, podczas gdy pozostali żołnierze nosili naramienniki czarne, szare lub w ogóle ich nie mieli, w zależności od rangi lub specjalizacji. Naramiennik noszony był na prawym ramieniu. Niektórzy żołnierze nosili również kamy z czerwonymi naszywkami oraz bandoliery owinięte wokół lewego ramienia. Do 9 roku przed bitwą o Yavin przydzieleni do fortecy inkwizytorów szturmowcy czystki używali zaktualizowanego pancerza. Zachowując czarny kolor, naramienniki, czerwony wizjer i kamę z poprzedniego modelu zbroi, ta nowa zbroja została stylizowana w sposób bardziej przypominający standardowego szturmowca. Pomimo wprowadzenia tego nowego pancerza, wielu z nich wciąż używało pancerza fazy pierwszej. W przypadku broni dystansowej byli oni zwykle wyposażeni w karabiny blasterowe DC-15A, DC-15LE, średnie karabiny blasterowe E11 lub E11D. W walce w zwarciu niektórzy używali elektropałek lub innych odmian tej broni.
Do wykonywania swoich obowiązków korzystali z wahadłowców klasy Zeta, lądowników szturmowych TIE RP Reaper i patrolowców bojowych LAT LE. I to wszystko w tym temacie. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie pytania oraz propozycje na kolejne odcinki. Uszanowanie dla patronów serii i oczywiście niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.